I oczywiście dzielimy się proszę. Proszę Wiesiu.
Jestem alkoholikiem, na imię mam Wiesiek. No ja mam tutaj takie zapisane, bo mnie dzisiaj Zbigniew wysłał coś takiego, że ten wszechświat jest malutki, nie? Naprawdę to, to ja jestem wielki. To ja go kreuję, to ja mogę wszystko. I tu mi, i tu, i, i, i tu mi pasuje to, co, to, co Eugeniusz powiedział, że Bóg uczynił mnie alkoholikiem, tak, żebym rzeczywiście uratował swoje życie, nie? Bo gdybym nie był alkoholikiem, to ja bym coś takiego, jakby mnie tam ktoś powiedział, weź <laughs> skasuj bilet, znaczy nie, jak on to mówił, jeździłem na gapę i nagle zobaczyłem, że się zmieniłem i wysiadłem z tramwaju i podarłem bilet. Mówię, wariat. Później u drugiego usłyszałem, e, że prawdziwa wierność to jest nie zdradzać swojej żony. No to kiedy byś zdradzał? Jakbyś miał już siedemdziesiąt lat, nie? Ale takich, tych, takich rzeczy tam usłyszałem i, i, w, i w końcu one zaczęły do mnie dochodzić, nie? Że ci ludzie mają rację. Nie? Że, że jest świat i jest drugi świat. I, i to właśnie o tym, o tym świecie ja nie miałem zielonego pojęcia. To jest, to jest ten świat, który, którego wizja zaświtała Billowi w głowie, że będąc jak święty Franciszek jest w stanie, jest w stanie wyjść z tych swoich pragnień, żądań, pożądań, tego swojego ego, nie? Ja zobaczyłem, że to ego mnie zabija, nie? Autentycznie mnie zabija. Ja, ja nawet kiedy y, robię coś, y, na przykład schodzę komuś z drogi, nie? Mówię, nie, no nie będę robił awantury i tak dalej. Po co to i tak dalej. No to ego mi podpowiada, ty jesteś stary pierdziel, ty już się boisz, nie? Zamiast mu w ryj dać, żeby się aż się osmarkał, żeby nos za uchem nosił, to, to ty po prostu, ty, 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 ty się boisz, ty stary jesteś, nie?
No.
I, i, i te ego mnie cały czas, cały czas mnie tam... E, I te, i te ego właśnie, to, to, ten ulubiony film Zbyszka i tak samo teraz mówi ten, e, ten adwokat diabła, to ostatnie słowa, nie? <laughs> Próżność, no nie? Jak już jestem taki dobry, taki fajny, nie? No to może ja jestem właśnie święty już, jestem, jestem naprawdę dobrym człowiekiem. Już, już mógłbym, mógłbym teraz nauczać innych. No nie? No, i ja już taki okres miałem i, i odsunęli, odsunęła się ode mnie pierwsza żona, druga żona, dzieci. Miałem mnóstwo wrogów, nie tylko w pracy, ale, ale wszyscy się mnie bali tak naprawdę, łącznie z dziećmi do tej pory i, i, i z tymi ludźmi, co chcieli im dziewiątki zrobić. Mówię, się nie trzeba, nie, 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 nic, nic nie trzeba. Przestań, idź sobie swoją drogą. Nie chcemy z tobą mieć nic wspólnego. Nie? I zobaczyłem, że to jest to samo, co ja mam takiego kumpla, co on kiedyś wyszedł, nie, i mówi, wiesz, jak ja, ja też tak chcę, tak jak ty, wiesz, ja przyjdę do ciebie i wiesz, i mi powiesz, o co tu chodzi, ja nie będę pijany. A ja mówię, ty, no nie da się w dzień mordować ludzi, zbierać haracze, a, a wieczorem się nie napić, no nie? I później, no, pamiętam, jak ja to mówiłem na meetingach, nie da się, chociażbyś sobie wbił krzyż tu w łeb, tak, i przyszedł do mnie z tym krzyżem, to i tak ci nie uwierzę, że ty się możesz zmienić. Ale zobaczyłem, że tak samo jest ze mną, yy, inni ludzie mnie, mnie tak samo traktują. To jest wszystko to, co daję, to o, otrzymuję. Ech, jeśli yy, ja nie będę wierzył yy, w ten, w ten świat niematerialny, tak jak tutaj mówiłeś, to tego nigdy nie doznam tego świata niematerialnego, chociaż te dowody są cały czas. Nie? Cały czas. Słuchajcie, ja wczoraj wracałem z meetingu na Placu Grzybowskim i, i tak z Czarusiem mówię, wiesz co, dobrze, że te imieniny tego, czy tam urodziny mojego sponsora są. Dobrze, że ja jutro prowadzę ten meeting w realu, bo ja już nie wiem, ja już bym chyba się napił, już mi się nudzi to wszystko. A dzisiaj rano się obudziłem, ja mówię, jak dobrze, że jestem trzeźwy. Nie? Mówię, jaki to byłby bezsens, nie? Ta, ja, ja, już, ja już wiem, co by było, nie? Ból głowy, od razu coś z rana trzeba się zaprawić. Co ja tam nawywijałem, nie pamiętam oczywiście. Później, aj, kurde, masz, Od, od razu, no, jestem, jak to się mówi, w czarnej dupie i okazuje się, że to, co teraz mi się wydaje, że jest nieraz trudne i jest złe, nagle jak już się napiłem, a robiłem to u, tysiące razy w tej wspólnocie, okazywało się, że to było wspaniały stan, nie? Że mogłem sobie wsiąść do autobusu na przykład i sobie przyjechać, że miałem bilet, no nie? Że, że mogłem zjeść. Okazywało się, że, że jak się napiłem, to to wszystko było poza, poza, poza moją percepcją. Nie? Ten świat nagle się okazywał dla mnie... Ja spotykałem samych bandytów, samych złodziei, bo po prostu sam, sam taki sam byłem. Nie? A, a najlepiej się czułem wśród, wśród ludzi tych, co byli, jak to się mówi, jeszcze niżej niż, niż ja w tym, w tym piciu, nie? Żeby, żebym tam mógł jakoś tam zaistnieć, nie? Żeby się lepiej poczuć. I to cały czas się lepiej poczuć. I później przyszedłem do A A i teraz tam coś tam robię ze sobą. I nieraz mi się wydaje, mówię, tak, ja będę przychodził, nie będę się odzywał na tych meetingach. Tak, będę siedział cicho. Ale dlaczego? A dlatego, że zapytali, o, Wiesiek milczy, o, o, on coś wie. Nie?
Przebudził się.
Tak, fałszywa pokora, cały czas ja, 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 ja. No i, i, i niestety Bill to samo miał, nie? I każdy alkoholik ma to, nie? Można tu zrzymać się, zgrywać, nie? Jeden, jeden to lepiej kryje, drugi, drugi, dru, drugi się robi śmieszny, nie? Ja sobie przypominam czasy, słuchajcie, ja teraz byłem, zaprosili mnie na rocznicę takiej grupy, którą tu założyłem w Warszawie, Menonle, i, i tam parę osób do mnie, nie? No, z takich tych aktorów, no nie? No, do mnie prezesie, prezesie, nie? A zawsze do mnie mówili tam Wiesiek bandyta, nie? Nagle prezesie. Ja mówię, to dziękuję, że tak, że tak ładnie sobie mówicie, nie? Ale wiem, że to był sarkazm, nie? To było... Um, Oni się po prostu z tego śmieli, nie? Że ja, że to ja założyłem Poznańską, że ja tam byłem prezesem, bo im, bo im to kiedyś wywaliłem, nie? Powiedziałem, no i co z tego, że tu siedzi paru reżyserów, jak to się mówi, że na ustach każdego Polaka, aktorów, nie? Mówię, kurwa, siedzicie w tym miejscu, co ja to stworzyłem. Wy byście w życiu tego nie stworzyli, nie? I tak nie mogłem, tak. Akurat skończyłem picie i mówię, żeby jakoś tam nad nich tam wyskoczyć, nie? I tak. No i, no i, no i, no i, i teraz to dostaję cały czas, nie? To, co uraziłem ludzi, to ludzie mi teraz płacą. Nie? I tak samo jest ze mną. Mnie jak też ktoś urazi, to... U, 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 u. Ktoś kiedyś powiedział, ty masz małe usta, ty musisz być bardzo mściwy, nie? I to nie był ksiądz, nie? To był bardzo niedobry człowiek, nie? I mówi, nie chciałbym ci w drogę wejść, nie? I, i ja zobaczyłem, że, że e, nie potrafię wręcz prze, przebaczyć. Nie? Ale dlaczego? Bo ego mi nie pozwala. Nie? No jak, no jak ty mu odpuścisz i tego, ten frajer się będzie śmiał później, nie? To wszystko te, te ego. Także ja wiem jedno, tak jak tutaj parę osób powiedziało, nie? Ja mam robić wszystko, żeby jakoś tam te chmury mi się tam rozjaśniły, ale czy one mi się rozjaśnią, czy ja no, te, te momenty tego, tego szczęścia na trzeźwo, nie? Bo, bo słuchajcie, ja zobaczyłem jedno, to co kiedyś miałem, ja nie piłem tam parę ładnych lat i ja, ja, ja byłem naprawdę szczęśliwy, no, tam miałem kochanki, prowadziłem najlepsze knajpy tutaj w tym mieście, jeździłem po świecie i było mi fajnie. Teraz kuźwa, cały czas to pomaganie innym, jakieś tam, kurwa. Ja, słuchajcie, ja teraz, moja, moja partnerka miała imprezę i, i, i mówi, mówi to, to jedziemy do twojego lokalu, do Lolka, mówi.
Ja mówię, dobra, to ja cię zawiozę, nie? I, i tego. No i wsiadłem w samochód i przywiozłem ją tam. I ona tam była z godzinę, a ja, słuchajcie, godzinę ani właściciela, ani jednej osoby, która pracowała tam, z klientów nikogo, kompletnie nikogo, kogo bym znał, ani muzyków nawet żadnego, nie?
I nikt się nie
Nikt, nikt mnie nie zna, <laughs> nikt nie wie, kto ja jestem, nie?
Ty no.
Tak, no mówię, po co ja tu siedzę, nie? Patrzę, co chwila, te panie coraz bardziej tam napierdzielone, panowie już marynarki zdejmują. I mówię, ja pierdzielę. I nie umiałem się odnaleźć w tym nawet, nie? A mówię, przecież ja tutaj po dwanaście, po czternaście godzin byłem w tym lokalu. Nie? Inny, po prostu inny wtedy byłem. Czego innego szukałem. Teraz też czego innego szukam. I powiem wam, że nie jest to wcale takie zabawne, nie? Bo jak ja im, im bardziej coś odkrywam, im bardziej do czegoś tam dochodzę, to patrzę, a tam pod spodem jest jeszcze coś, jeszcze głębiej, jeszcze głębiej. Tak. I to jest to, co też napisali. Tej, tego spokoju nigdy nie będzie, tej doskonałości nigdy nie będzie. Nie? Tak jak zapytałem się kiedyś, taki Gienek ją znał, taką miałem przyjaciółkę, siostrę Renatę i mówię, Renia, mówię, dlaczego ludzie tak nie chcą pomagać innym, no nie? Ona mówi, Wiesiek, bo to nie ma końca, nie? Tak samo jak w braniu nie ma końca, będziesz brała się zesrasz, aż się zżygasz, nie? Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Tak samo w dawaniu. A i, i ja to przerobiłem w kościele u Dominikanów, jak dawałem najpierw dwadzieścia, pięćdziesiąt, sto, później chyba pięćdziesiąt dolarów, sto dolarów. I mówię, nie, mówię, kurwa, ile bym nie dał, to będzie za mało. Cały czas czułem niedosyt, nie? Będzie za mało. I, no i to jest, to jest to. No. Ale, ale, aha, i już, już do brzegu dochodzę. I słuchajcie, i tak jak tutaj Gienek powiedział, sugestie, nie? Rano, su-, sugestie, ale, ale sugestie nie pomagają mi trzeźwieć. Po sugestiach ja się dobrze nie, nie poczuję. Nie? I, w, i wczoraj właśnie mi to chłopak uświadomił na tym meetingu, nie? Bo tam dwunastego prowadziliśmy, czy nawet dziesiąty, prowadziliśmy nadal obrachunek moralny, z miejsca przyznałem się do popełnionych błędów, czyli tak naprawdę to, co mi Amerykanie kiedyś powiedzieli, do końca życia robię dziesiąty, jedenasty i dwunasty krok, czyli te wszystkie kroki, Dopiero te wszystkie kroki mi gwarantują, że to mi się jakoś rozjarzy. Nie? Bo jeśli ja dzisiaj do kogoś mam urazę i jeśli jest we mnie chociaż odrobina lęku, to ja jestem w czarnej dupie po prostu. Nie? Jeśli ja się czegoś boję. I dlatego to jest dla mnie takim cennym doświadczeniem było, nie wiem, tutaj pierwszy raz na piątkowej grupie kiedyś patrzę się, patrzę po wszystkich i ja mówię, ja was wszystkich kocham. Nie? Ja wszystkich na tym meetingu, no nie wiem, siedemnaście dwadzieścia osób, ja mówię, ja wszystkich kocham. Nie? A to jest u mnie po prostu, ja oceniam tego, tego. Dla mnie meeting to mówiłem, zaczyna się na parkingu, kto czym przyjechał, później jak ubrany. A teraz, tak jak wczoraj siedziałem na Placu Grzybowskim, za filarem schowany i słyszałem tylko, co ludzie mówią, nawet nie wiedziałem, kto co mówi, kto to jest. No takie, takie nowe doświadczenia, ale żeby to była łatwa droga, to by wszyscy tak po prostu żyli, ale to jest bardzo trudna droga. Ale powiem wam na koniec, żeby, żebym nie był jako idiota tutaj przyjęty. Ja naprawdę cały świat zwiedziłem dzięki temu, że pomagałem innym. I, i to, co mam, to, co robię, nie? Że mnie ludzie, którzy naprawdę mają coś w życiu osiągnęli, mają zabezpieczenie, że gdzieś mi tam zazdroszczą, nie? To właśnie dlatego teraz to wiem. Właśnie to, co powiedział Gienek, nie? Że pomagam innym. Jeśli ja to przestanę robić, to tak, pierwsze to się obsram, bo yy, zapiję, ale druga rzecz, to to wszystko odejdzie. To, co powiedzieli Amerykanie. Zacznij żyć po swojemu, a dajemy ci gwarancję, że wszystko, cokolwiek kochasz, dajemy ci sto procent gwarancji, to to stracisz. I tak się stało. Po piętnastu latach, jak wróciłem z Ameryki, jak dałem w palnik, wszystko z wyjątkiem pychy i życia straciłem. Nie? Pycha i, i jeszcze życie się przy mnie trzymało. Ale kiedy pamiętam, <laughs> to mi mówił, mówi, Wiesiek, ty przyjdź kiedyś na meeting i bądź normalny. <laughs> Powiedz, no jest mi ciężko. Nie, ja musiałem jakoś dobić tym wszystkim, tym szychom, no nie, jakoś tam. Nawet nie wiem, czy ja to dobiłem. Może się śmieli ze mnie, nie. Mnie się wydawało w tej, w tej mojej iluzji. Nie? Żyłem w ciągłej iluzji, w ciągłej iluzji.
Słuchajcie, to jest straszne, to jest straszne to, co jest, ale to, co jest napisane w tej księdze, dlatego tutaj nie wolno, to co robię, to jest źle, że, bo, bo Gienek powiedział, bo on już się teraz pompuje tam, bo, bo on mówi, on mówi, bo to nie wolno nawet tego mówić na meetingu. Ja dzisiaj wiem, że to, co mi pisali, to, co Krzysiek Kolor mi pisał, mówi, przestań się pompować, bo pękniesz. Nie? No rzeczywiście pękłem. I później podniosłem się i znowu się zacząłem pompować. Nie? To myślałem, się pompowałem tą fałszywą pokorą po prostu. Nie? No ale nic, dzięki, że się chociaż wygadałem. Dzięki.